Ciekawa charakterystyka rajdu nadwiślańskiego, bardzo szybki rajd. Kluczem będzie celowanie w dobre punkty hamowania.
No, jedno to punkty hamowania, ale drugie to przede wszystkim po zapoznaniu e, są bardzo różne przyczepności. Mimo tego, że droga wygląda ładnie, czyściutko, to każdy zakręt ma inną przyczepność. To jest bardzo, mm, bardzo tajemnicze, bo niby pozornie wyglądający bardzo szybki, oczywisty zakręt bez odjęcia, nawet na zapoznaniu, gdzie jechaliśmy sto razy wolniej, przesuwało auto już jakbyśmy mieli jechać na limicie i jakby wszystkie zakręty wyglądały tak nieprzyczepnie, albo były takie nieprzyczepne, bo one właśnie nie wyglądają, że są niebezpieczne, to można się jakoś od początku nastawić, że trzeba jechać delikatniej, delikatniej skręcać, delikatniej hamować, ale tutaj jeden trzyma, jeden nie trzyma, trzeba cisnąć yy, i to jest takie nieprzewidywalne, to jest takie trochę granie w rosyjską ruletkę.
No i do tego dochodzi to, że mamy bardzo wyrównaną stawkę na ten rajd.
Wyrównaną? A rzeczywiście, że mamy wszyscy po metr osiemdziesiąt, <laughs> także yy, no będzie szybko na pewno, będzie każde odjęcie nogi z gazu to będzie już można powiedzieć błąd, bo przez to, że tu jest, te odcinki mają po paręnaście kilometrów każdy, czyli powiedzmy długościowo są klasyczne, jednak tych zakrętów na tych odcinkach jest bardzo mało. To są zwykle opory dziewięćdziesiątki, potem długa prosta, także bardzo ważne, kiedy w, na tym oporze, na tych dziewięćdziesiątkach dotkniemy, położymy już nogę na gazie, bo na końcu prostej będziemy mieli dwadzieścia trzydzieści więcej bądź mniej, także bardzo e, trzeba będzie e, po doktorsku podchodzić do e, każdych tych dziewięćdziesiątek, które z pozoru na co dzień są jakby troszeczkę nie to, że olewane, ale ze spokojem traktowane na normalnym odcinku.